czternasta czterdzieści trzy, osiemnasty dzień, ósmy miesiąc, niedziela. E, to jest... Gdzie jest? O, był stoper. Trzy, trzecia godzina, czterdziesta minuta naszego spływu. Jesteśmy po krótkiej przerwie. Bułka się zsikała. <laughs> Żartujemy. Ym, wymyśliła bardzo mądry sposób, żeby obrócić spodnie.
Ty też.
Yy, że jak będziemy po prostu na miejscu, sobie przełoży na drugą stronę i będzie miała suchą pupę do samochodu.
Albo tak pójdę właśnie. Wyschnie mi. Yy...
Yy, słuchajcie, taki protip. Yy, gąbka, bo nie wszyscy dają. My sobie wzięliśmy chyba tam, yy, w innym kajaku była gąbka do umycia kajaka, do odsączenia wody. Yy, mamy teraz kajak czystszy w środku niż dostaliśmy, bo sobie całą tą wodę, yy, tutaj z góry był kajaczek. Wodę sobie tutaj z gąbki pompowałem, piach cały nam zsunął się tam, stamtąd sobie namaczałem i wyrzucałem. Kajaczek jest czysty. I druga rzecz, yy, ubrania na przebranie, chociaż spodnie, tak, bo tak jak było widać, przeprawy są takie, że się wchodzi do praktycznie do pasa, a czasami nawet do szyi się do wody, tam widziałem niektórzy poświęcali. Zależy, w którym miejscu się w-, prze-, przeprawiacie. Także ubrania na, na, na co? Na zmiany są jak najbardziej, daj, ja ci pomogę.
Już, już.
I są jak najbardziej...
Dziękuję.
O, pomocna dłoń. Są jak najbardziej pomocne, tak? Także ja też żałuję, że nie wziąłem drugich spodni na, na zmianę, bo brudne można było te... Często tym bardziej, że piach jest. Ja cię w ogóle piachem sypnąłem z buta, jak wsiadałem. Garba zlikwiduj. O tak, zobacz. Tak jakbyś ćwiczyła. O tak.
Oh yes!
O jest, dobra. Y, kamizeleczka.
<laughs>
Zostaw. Na razie. No i y, te reklamówki na śmieci to one nie zdają się kompletnie. No to jest taki, że tak powiem, dwa to przynajmniej trzeba, takie najprostsze. Y, cykoria, chrupiące plasterki z marchewki na zip baga. Jak najbardziej super sprawa, tym bardziej, że nie chcę już pokazywać tutaj bokiem, żeby wyciągać, ale to stoi na takich nóżkach foliowych, twardych, także nawet dół jest, zawartość jest uniesiona gdzieś tyle od dołu, także dobra. Y, jesteś gotowa?
Tak.
Y, jesteś gotowa, dobra. Kapelusz, którego w ogóle nie nosiłem jeszcze. <laughs> Nosiłem go tylko wtedy, jak szedłem przez tunel w Kielcach. Także ogólnie to się sprawdza. Nie wiem, jak to założyć. Jak się zakłada, żeby w kamerę nie zawadzić?
Tak, nie wiem. Na pewno trzeba bardzo szeroko usta otworzyć.
Specjalnie.
<laughs>
Dobra. Zakładać kamizelkę kuloodporną. Gotowa?
No. Nic się nie zmieniło.
Wiesz co, ja bym tylko... Chciałem się wody jeszcze napić, ale ogólnie chyba już się nie napiję. Bo już jest spakowana. Plażingi chyba w takich y, miejscach są najfajniejsze, no nie? Zjeść coś, rozpracować kości.
Mhm.
Jest fajnie, nie? Dobra, y, stópki sobie opłuczesz w wodzie. Weź plecak. W ogóle jest? Ok?
Tak, tak.
Tak, tak?
Tak, tak. trzy minuty czternaście.
Jeszcze pożegnam widok, bo raczej tu już nie wrócimy przez długi czas. Mućki. Trzy. Moglibyśmy zawsze na mleko skoczyć.
Na co?
Na mleko. Fu. Dobra. To zrobimy tak. Zrobimy tak, że pani sobie wsiądzie i zostaw wiosło. Zostaw, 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 zostaw. Ja, ja ci podam. Najpierw sobie wsiądź. Daj plecaczek. Dwie ręce na burtę, żeby równowagę. I środ- na środku, tak? Tak, i nóżkę też obtrzep, żeby ta woda troszeczkę, wiesz, wyleciało. Właśnie, nie śpieszy nam się. O, tak. Mhm. Ja ci trzymam kajak w razie czego. Tak jest. Trzymam, ja trzymam, ja trzymam. Ja trzymam. Spokojnie, nie, nie jest ten. Nie siadaj na burcie. O, nie, czekaj, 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 czekaj. Ja tutaj gąbkowałem, a ty chciałaś już całą nogę. Trzymaj wór. <laughs> Nie, bo to chodzi, żeby woda...
Wiem, ale mam jakiegoś paskudę jakąś na nodze.
Nie ma już. Opłucz sobie. <laughs> Przepraszam.
Jak mnie uderzył! Siomi!
Chciałem cię opłukać. Dobra.
Dzięki, dzięki.
Proszę.
Gotowi, odpływamy.
Ej, ja ci dam, odpływamy. To jeszcze jest niejedna przygoda nas czeka. My lady. Ej, bo ty naprawdę mi odpływasz.
No.
Wait. Wait, don't leave me, please. Don't leave me. Ja mam tylko wiosło.
Wiesz, jak mi się miło... Tak. Wiesz, jak mi się miło siedzi na suchym?
Ja sobie mogę wyobrazić.
Wiesz co, bo tam nie przepłyniemy już kamień taki.
Wiem, muszę wycofać. Ja niestety nie będę miał takiej możliwości, żeby sobie wsiąść i buty obtrzepać. Chociaż jednego, chociaż będę mógł. Ten kapelusz mnie bardziej irytuje niż pomaga.
Yy, no, trochę tak.
Czekaj, go ściągnę. Tak, kaczuszko, już odchodzimy. Muszę ściągnąć kapelusze, bo mi się przemieszcza i mnie strasznie irytuje, jak mi spada na... O! Teraz sobie będzie siedział. Ja sobie nogę opłuczę.
Okej. Dobra, pierwsza opłukana noga. Jak z hulajnogi wystrzelę. Ty, ale prąd ciągnie, że ja nie mogę kajaka przesunąć, wiesz?
Mhm.
Trzymasz?
Co?
Nie wiem. Ach. Dobra. Prawo się odpychaj. Prawo odpychaj mocno. Dobra. No jesteśmy teoretycznie online. Nic nie zostawiliśmy oprócz dwóch ogryzków, dwóch skórek po bananach,
I dwóch chusteczek przyjęcie.
które się rozkładają. Dobra. Jedziemy. trzy godziny czterdzieści sześć minut. O Jezu, jak dobrze być na wodzie znowu. Nie?
Dobrze być domkiem został.
Tak.
Na wodzie.
Tak. Zobaczmy co. Kolejny zakręt naszej dzikiej Amazonki. Okrywa. Czemu ściąga nas na lewo, kapitanie Bułka?
Nie wiem.
Bo sternik nawala z tyłu.
Tak.
Tak. Jak myślisz, czy jakieś raftingi jeszcze będziemy mieli?
Eee, nie wykluczam tego.
Słucham?
Nie wykluczam tego.
Nie wykluczasz. A teraz możemy się śpieszyć na pizzę kielecką w Kilomonki i lody w Nowej.
Bardziej na prawo.
No to wiosłujemy. Czujemy barki, no nie?
O.
No odpoczywaj sobie.
Było.
Nie wiem, nie śpi.
To ty było.
<laughs> Nie śpi.
Nie wiem. Potworze.
Potworze?
Potworze.
<laughs>
Mój brat jak był mały, to nie, nie mówił potwór, tylko popul.
Popul?
Popul. To przyjdzie popul i go zje.
Popul. Niedzielny chill. O nie.
No dobra, dalej.
Czemu oni tak głośno wszyscy mówią? Widzisz, tak się mówi informacja. Ona siedzi... No w sumie trochę dalej siedzą od siebie, bo to dwie różne łódki. Oj, czuję barki. Będą jutro zakwaski.
Wiesz co, ja tak mówiłam po tym kanu, że będę.
Ale po kanutę ja nie czułem, nie czułem.
Ja też nie.
Kanuto, wiesz, to była przejażdżka taka bardzo chillowa. Tutaj troszeczkę trzeba było się namachać.
Wiesz co, widzę.
Patrz, tu jest lina, zobacz.
Widzę, ale y, odbijamy od prawej i będzie...
Rafting?
Będzie chyba trochę.
Okej.
Tak, to kamulce są.
Co są?
Kamienie.
Dobra. Dystans.
Niedaleko.
<laughs> Trasa, środek, środek.
<laughs> Środek.
Dobra.
Chyba, że tak troszkę prawo, nie wiem, kurczę.
Prędkość. Środkiem, środkiem. Na...
Nie.
Jak tam kamienie przed nami?
No.
Widzę prawa strona coś.
Yy, dobrze jest. Trochę na prawo.
Dobra. Nice.
To śmieszne to było. Znaczy takie...
Przyjemny rafting.
Tak.
Ale i tak się dnem się szorowało kilka razy.
No.
Patrz, tu ogrodzone jest jakoś tak fajnie.
No.
Jak lotnisko, no nie? Okej, ja się zmęczyłem, także pracuj. Prawą stronę sobie załóż wiosło, zanurz. Bo wtedy możesz hamować i skręcać. Można się zmęczyć, no nie?
No. Można. Hmm.
Dobry call z raftingiem był, pani Bułko.
Tak. I teraz...
Tego nie widziałem.
Okej. Dobrze jest, bo tu jakiś badyl.
Widzę.
Daje.
Dużo drzew, dużo, dużo drzew.
Tak, taki powalony.
No nie ma co się dziwić, wiesz, podmywa woda.
Mhm.
Tracą grunt.
Tak. Eee, I teraz bym proponowała lewą stronę.
Lewa strona it is.
Dobra. Ta prawa taka bardziej zwariowana jak.
Chciałem sprawdzić. Pokaż. A jakiś taki wir.
Pokaż. No.
A z lewej strony też.
Ale mam, no to lewa. Mam wrażenie, że ta lepsza lewa.
Dobra. Musimy pamiętać, że nadmiarkę, bo on znosi.
Yy, niskie dno.
Dobra. Odbijamy do przodu. Sytuacja opanowana.
Prostujemy.
Prostujemy.
Dobra.
Tak, bo to wiesz co, opływa, opływa przeszkodę i dlatego tak się zawir-, zawirowywuje.
Wy, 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 wy.
Wy, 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 wy. To też na, na, na krzywego by się dało zwodować.
Yy, tak. Chociaż yy, u nas yy, dokładnie najlepiej było.
Ale to my mieliśmy najlepszą. Zero piachu.
Mhm. Łagodne wejście.
Tak, bardzo łagodne, no. Dobra, ogólnie chyba chcemy odpocząć.
Tak.
Ogólnie piecze minuszkę jedną słońce. Schowam pod te rzeczy. Okej. Słuchajcie, robimy cięcie do, do kolejnego, do kolejnego jakiegoś wydarzenia. Bo ta trasa tak naprawdę może się tak chilloutowo ciągnąć i ciągnąć. A mamy kawał jeszcze drogi. Z cztery kilometry mamy przed sobą, także coś się powinno jeszcze wydarzyć, no nie?
A te cztery kilometry w linii prostej, prawda?
E, tak. Więc trochę dłużej pewnie. Ja ogólnie trzeba pochillować trochę. Bo jest godzina piętnasta. Mamy trzy godziny do dotarcia do mety. Dochodzi piętnasta. Jakoś tam. Czas odpocząć trochę. Także do następnego.